Liczba siedem do potęgi pięć czwartych razy siedem do potęgi jedna czwarta i to wszystko do potęgi dwie trzecie jest równa. Spójrzmy, co mamy w nawiasie. Jest to mnożenie siódemek o różnych wykładnikach. Co się robi przy mnożeniu o tej samej podstawie? Wykładniki dodajemy. Zróbmy to. siedem do potęgi. pięć czwartych dodać jedna czwarta to sześć czwartych i to wszystko jeszcze było do potęgi dwie trzecie. Potęga potęgi. Co robimy z wykładnikami, jeżeli mam potęgę potęgi? Oczywiście mnożymy. Zostanie nam siedem do potęgi sześć czwartych razy dwie trzecie. Szóstkę skrócimy z trójką, czwórkę skrócimy z dwójką. Zostanie nam siedem do dwie drugie, inaczej mówiąc do pierwszej, to jest po prostu siedem. Czy mamy taką odpowiedź? Nawet jest to odpowiedź zapisana jako siedem do pierwszej. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.